dziesięć dekoracji, które mógłbyś zastosować w swoim domu w Minecraft. Ja jestem Konrad trzy K i zapraszam Was do nowego odcinka. Pierwszą dekoracją, jaką można zastosować w swoim domu, jest taki oto stół wykonany z sześciu pistonów. Tak więc jak taki stół wykonać, już Wam pokazuję. Będziecie do tego potrzebować dziewięciu pochodni redstone'owych i sześciu pistonów. I otóż robimy to w taki oto sposób. Stawiamy tak oto pochodnie bardzo blisko siebie i na tych pochodniach stawiamy po kolei każdy z sześciu pistonów. Gdy wszystkie już postawimy, wychodzi nam taki oto ładny stół. Drugą dekoracją, jaką możecie zastosować w swoim domu, jest bardzo prosty trik, który polepszy Wam jakość waszych krzeseł albo nawet schodów. Otóż są to tabliczki na bokach fotela, które powodują taki oto fajny wygląd, jakby miały one oparcie. Otóż jak takie coś zastosować, jest to bardzo proste. Mamy tutaj taki oto fotel i po prostu stawiamy na nim tabliczkę, nie pisząc na niej nic. I tak oto powstają nam krzesła z takimi oto podłokietnikami. Następną dekoracją, jaką możecie zastosować w swoim domu, jest taki oto kran i zlew oraz lodówka. Tak więc jak to zrobić, już wam pokazuję. Tak więc jak to zbudować? Musicie postawić dwa bloki żelaza na sobie i stając w ten oto sposób postawić tutaj żelazne drzwi. Gdy już postawicie takie drzwi, postawcie tutaj oto dźwignię i kliknijcie w nią, co zamknie te drzwi i spowoduje, że jest tutaj lodówka. Ale jeszcze jedną ciekawostkę mam dla was, jeżeli chcecie, żeby wasza lodówka faktycznie działała, to zamiast jednego bloku żelaza możecie dać do niej taki oto dispenser. I dzięki niemu zawsze, gdy otworzycie lodówkę, na przykład włóżmy sobie tutaj o taki oto napis, zawsze będzie wypadać coś właśnie z niej. Tak więc to jest taki fajny protip, ale też jak zrobić kran, już wam pokazuję. Musicie postawić tutaj oto lej, za nim jakiś blok, na przykład żelazo i zaczep na linkę, co spowoduje stworzenie się kranu. Kolejną naszą dekoracją, jaką możecie zastosować w kuchni w waszym domu, jest taki oto zaczep na szufladę, za który można by było teoretycznie wysunąć szufladę. Niestety w Minecrafcie szuflad nie ma, ale jest to fajna dekoracja. Tak więc jak coś takiego zrobić? Musicie mieć jedną ramkę na obrazek i dywan na przykład koloru białego. Tak więc wsadzamy ten dywan w taką oto ramkę i jeżeli na przykład chcecie, żeby to było na dole, odwracacie to tak oto na dół. A jeżeli chcecie, żeby było na boku, robicie to na bok. Naprawdę możliwości konfiguracyjnych jest bardzo dużo. Kolejną, a zarazem ostatnią dekoracją w naszym odcinku będzie taka oto kuchenka w Minecrafcie. Otóż jak ją zrobić, już wam pokazuję. Musicie postawić dwa ogniska, zabudować je dwoma dowolnymi blokami, tak samo po bokach i tak samo od przodu. W moim przypadku są to dwie klapki, tak więc zamykamy te oto klapki i stawiamy najpierw jeden wagonik i niszczymy taki oto blok, a potem drugi wagonik i również niszczymy blok i w taki oto sposób powstaje nam ciekawy sposób na kuchenkę w Minecrafcie. To by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!